Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Jak jest napisane u proroka Izajasza: oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Pana, prostujcie ścieżki dla Niego. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordanie, wyznając przy tym swe grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Konieczne było, aby przed publiczną działalnością Jezusa Chrystusa pojawił się ktoś taki jak Jan Chrzciciel, który przygotowywał ludzi na spotkanie z Mesjaszem, przygotowywał ich serca na przyjęcie Słowa Bożego. I potrzebne było właściwe miejsce do tej działalności. Jan Chrzciciel wybrał pustynię. I kiedyś zastanawiałem się, dlaczego jego działalność była prowadzona w tym miejscu. Przecież z natury swej pustynia jest trudno dostępna. Z pewnością wielu ludzi bało się iść tak daleko od miejsc swojego zamieszkania, w miejsce tak nieprzyjazne, aby słuchać kolejnego proroka. Czy nie byłoby lepiej, gdyby nie przyszedł do kilku większych miast w swoim regionie, kraju, tam, gdzie jest wielu ludzi, i właśnie wśród nich wzywał ludzi do nawrócenia, zapowiadał Mesjasza. O ileż bardziej byłoby to efektywne. A jednak wybrał miejsce pustynne. Nie bez powodu, ponieważ pustynia jest tą przestrzenią, gdzie człowiek dowiaduje się prawdy o sobie. Tylko ten wejdzie na pustynię, kto jest pokorny, kto potrafi uniżyć się, uznać prawdę o sobie, kto niewiele ze sobą bagażu zabiera, bo wie, że i tak na nic mu to się nie zda.
Jest to przestrzeń, w której człowiek musi się zmierzyć z sobą, tym, kim naprawdę jest. Nie jest tak, że pustynia to miejsce przyjazne, kolorowe, może nawet nieco bajkowe, tak jak to pamiętamy z niektórych filmów przyrodniczych. Bez wątpienia ci, którzy mieszkają w pobliżu miejsc pustynnych, a więc z pewnością też mieszkańcy tej krainy, w której prowadził swoją działalność Jan Chrzciciel, Bliskiego Wschodu, doskonale wiedzieli, że pustynia to równa się śmierć. To miejsce, w którym ścierają się potężne żywioły, skrajnie nieprzyjazne dla człowieka. Nieprzygotowany człowiek, ale nawet i ten, kto doskonale zna pustynię, nigdy nie może tam się czuć pewnie, nie może się zadomowić. Tam nie może przetrwać życie. Ale właśnie tam prowadził swoją misję Jan Chrzciciel. Tam musieli wejść ci, którzy chcieli usłyszeć to, co miał do powiedzenia. Musieli okazać swoją pokorę i determinację. Niejako została przeprowadzona pierwsza selekcja tych, którym naprawdę zależało na tym, by usłyszeć to, co Jan Chrzciciel miał do przekazania od samego Boga. Jakiś czas temu mój znajomy, który jest przewodnikiem wysokogórskim, powiedział, że tam, gdzie są miejsca pustynne, czy wysoko w górach, opadną wszelkie maski. Nie da się udawać innego, niż się jest w rzeczywistości. I dlatego też dobrze jest dla człowieka, kiedy znajdzie się czasem w takim miejscu. Może dowie się jakiejś prawdy o sobie, może uważniej będzie mógł usłyszeć to, co się do niego mówi. Może po raz pierwszy będzie potrafił odciąć się od wielu rzeczy, które są jego swoistymi przeszkadzajkami i które wmawiają mu, jaki jest silny, potężny i samowystarczalny. Łatwo przekona się tam, jaki jest słaby i kruchy. Dobrze nam jest także wyjść na pustynię, bo i my potrzebujemy usłyszeć, co ma nam Bóg do powiedzenia. Czy jednak jesteśmy skorzy do tego, żeby zmierzyć się z pustynią? Co może być dla nas taką pustynią?
Niektórzy, chcąc spotkać się z Panem Bogiem, może podejmują taką decyzję, jak jeden z moich znajomych księży, który kilka lat temu podjął decyzję o samotnej pielgrzymce do Santiago de Compostela. Zaplanował ją na 20 kilka dni i stwierdził, że zrobi wszystko, żeby udało mu się osiągnąć cel. A więc przeczytał wszystkie dostępne przewodniki, skompletował to wszystko, co było mu potrzebne. Stwierdził, że chce być maksymalnie samowystarczalny, niezależny. I rzeczywiście początki jego drogi były całkiem udane. Przez pierwsze 3 dni mógł rozkoszować pięknem przyrody, zabytkami, które mijał. Rozmawiał z ludźmi, którzy również szli tą samą drogą. Ale czwartego dnia przyszedł kryzys. Nagle okazało się, że plecak, który nie sprawiał mu wielkich problemów, nagle staje się zbyt ciężki na jego obolałe już ramiona. I zadał sobie pytanie, czy będę w stanie dojść do celu? Przecież przede mną jeszcze tyle kilometrów, a dźwigam ze sobą potężny bagaż. I wiedział, że będzie musiał część z tych rzeczy, które zabrał, zostawić, pozbyć się ich, bo inaczej nie dotrze do celu. Przeliczył swoje możliwości i siły. Trudno mu było rozstać się z pierwszymi przedmiotami, które miał przy sobie. Były to jakieś mniej potrzebne ubrania, zapasowe buty, jakieś pojedyncze przewodniki, mapy. Ale okazało się, że każdego kolejnego dnia ciągle musiał coś zostawić. Plecak ciągle był zbyt ciężki. I mówił, że z dwoma rzeczami było mu szczególnie trudno się rozstać. Pierwszą to było po połowie drogi. To był wysokiej klasy aparat fotograficzny lustrzanka, który swoje ważył. Pierwotnie chciał go komuś sprzedać i w ten sposób odzyskać część pieniędzy, ale nikt go nie chciał kupić, więc go po prostu komuś dał, sprezentował. Nie było łatwo. I bodajże trzeciego dnia przed końcem musiał pozbyć się pęku kluczy, które ze sobą miał. Kluczy do klasztoru. Może nie miały wielkiej wagi, ale przy jego bardzo zmęczonym, obciążonym organizmie odczuwał tę wagę o wiele bardziej niż w normalnej sytuacji. I wiedział, że jeżeli będzie dalej musiał dźwigać te klucze, to nie dojdzie do celu. A więc i te klucze wyrzucił. I mówił, że właśnie wtedy poczuł, że staje się silniejszy, że może iść, że nawet gdyby dane mu było iść dwa razy dalej, doszedłby, że jego plecak już mu nie ciąży, co zresztą było zgodne z prawdą, bo praktycznie nic już tam nie miał. I przekonał się, że Pan Bóg pokazał mu, popatrz, jak niewiele potrzebowałeś, a wszystko to, co ze sobą wziąłeś, tak naprawdę odwracało uwagę od tego, co najważniejsze, ode mnie. Chciałeś iść, żeby się ze mną spotkać, żeby ze mną rozmawiać, a tyle rzeczy zabrałeś ze sobą. Zrozumiał, co to znaczy wyjść na pustynię. Musiał przyjąć do wiadomości, że nie jest dobrze z góry założyć, że muszę być samowystarczalnym, nie potrzebuję niczyjej pomocy, że wystarczy tylko dobrze się zaopatrzyć i to mi wystarczy. Żeby spotkać Pana Boga, trzeba pozwolić się ogołocić. Czy byłoby nam łatwo znaleźć się w pozycji tego kapłana i wyjść na pustynię tak samo jak on i zachować się tak samo jak on? Trzeba by powtórzyć słowa: tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Bez wątpienia jednak taka pustynia jest nam, każdemu z nas, potrzebna, abyśmy mogli spotkać się z Bogiem. Dlaczego to jest potrzebne? Odpowiedź znajdujemy w dzisiejszym drugim czytaniu. Bóg mówi ustami apostoła Piotra: nie chce Bóg bowiem naszej zguby, ale chce doprowadzić wszystkich do nawrócenia. A więc Bóg dopuszcza w naszym życiu momenty pustyni, abyśmy mogli w końcu poznać prawdę o sobie. Jest to prawda o naszym grzechu, że jesteśmy grzeszni. I tą pustynią, którą dopuszcza Bóg, może być albo samodzielna decyzja, będę więcej się modlił. Może w ciągu tygodnia znajdę trochę czasu, żeby przyjść do kościoła, adorować Pana Jezusa, wyciszyć. Może to będzie decyzja o jakimś wyjeździe na wartościowe rekolekcje. Może zadbam o to, żeby w mojej przestrzeni było mniej tego, co rodzi hałas internetu, mass mediów. A może to będą bardziej radykalne środki zaradcze zastosowane przez Pana Boga, jeśli nie będziemy potrafili zadbać o takie minimum pustyni. Może będzie to utrata jakiejś bliskiej osoby, współmałżonka, dziecka, przyjaciela. Może to będzie choroba, kiedy zostaniesz sam, bez niczyjej pomocy, zamknięty w czterech ścianach i nagle przekonasz się, jak jesteś słaby, zależny od innych. Może tą pustynią będzie starość, która bezlitośnie Rozprawia się z naszą pychą i każe nam uznać prawdę o nas samych. To Pan Bóg na nas dopuści, co będzie wynikało z Jego miłości, czyli pragnienia doprowadzenia każdego z nas do siebie samego, a to jest niemożliwe, jeśli nie uznamy prawdy, że jesteśmy grzeszni, że potrzebujemy nawrócenia. Jakże trudne jest to dla wielu ludzi. Bez wątpienia jedne z najbardziej przykrych momentów dla nas, dla kapłanów, to są spowiedzi, kiedy pojawiają się ludzie, nieraz po wielu miesiącach, czasem latach i mówią: dawno nie byłem u spowiedzi, ale z czego właściwie mam się spowiadać? Nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, nie mam grzechów, nie mam. Co powiedzieć takiemu człowiekowi? Czy powtórzyć za Pismem Świętym, które bardzo wyraźnie opisuje, kim jest człowiek, który twierdzi, że nie ma grzechu? Powiedzieć mu, że jest kłamcą i oszustem? Nie, nie można, bo przecież się obrazi, nie wróci, zniechęci. Czy zrobić tak, jak robią niektórzy, niestety, kapłani, którzy powiedzą: nie ma problemu, spokojnie, Bóg jest miłosierny. Ważne, że chciałeś, że przyszedłeś. Czuj się fajnie. To jest wielki problem dziś, kiedy w tak fatalny, błędny sposób chcemy zawalczyć o ludzi. Nic nie mówiąc o potrzebie nawrócenia, tylko poprzez przyjazne przyklepywanie po ramieniu i mówienie: no problem, nic nie zmieniaj w swoim życiu, dobrze, że jesteś, kochajmy się, jest fajnie. Tylko że po drugiej stronie może nie być tak fajnie, jak nam się wydaje, jeśli człowiek się nie nawróci. A może po prostu wystarczyłoby trochę jednak zapłakać nad tym człowiekiem i pomodlić się, żeby Bóg jak najszybciej zesłał na niego doświadczenie takiej pustyni, która pomoże mu uznać prawdę o swoim grzechu. Im bliżej jesteś Boga, tym bliżej jesteś światła, a w świetle widzisz o wiele więcej. Widzisz nawet najdrobniejsze plamy na swoim ubraniu, na swojej duszy, w swoim sercu. Ale im dalej jesteś od Boga, w im większych żyjesz ciemnościach, tym mniej widzisz, aż w końcu nawet nie widzisz swojego własnego grzechu, zła. I to jest największe nieszczęście człowieka. W czasie Adwentu mamy wychodzić w stronę światła. Wychodzimy z ciemności w stronę światła. Tym światłem jest Chrystus.
Kiedy więc w tym czasie będziemy uczestniczyć w mszach świętych roratnich, niech to doświadczenie zgaszonych świateł w Kościele, ciemności, uzmysłowi nam prawdę o tym, co dzieje się nieraz w naszym sercu, w naszej duszy i gdzie jest to prawdziwe światło, że jest nim Chrystus. Potrzeba jednak naszego pokornego wołania: Boże, potrzebuję Twojej pomocy. Oświetl ciemności mojego serca, mojej duszy, abym ujrzał prawdę o sobie, abym mógł uznać Ciebie swoim Zbawicielem i Bogiem. Amen.